Czemu nie chcesz być u kularza?
But we gotta go fully down the right.
Kiedyś mnie wkurzył.
Look down here, look down here. Let's go down here.
Tam jakimiś rzeczami. Po prostu powiedziałem, że nie chcę się tam pojawiać i tyle.
Yeah, you want? I'm down, you're down.
And then we come follow me, follow me, come right.
Okay.
Get in the house.
Above this guy.
We're good.
Nie, bo te filmy były, kurwa, kiedyś, jak jeszcze mnie wrzucał jakieś strasznie tragiczne, że wiesz, tak jak na przykład teraz jest late game i ja se z tą gadam, to na przykład cały taki late game leciał, kurwa, na YouTube.
Careful, behind me, come on. Can I go
I ja nie widziałem sensu w momencie, kiedy ja sobie po prostu gadam z widzami.
Dead. Yeah, it's a full kill already.
Takie spis rzeczy.
Yeah, look, keep looking. Give me mats, David.
That's sad.
No, we don't need to.
I can just go, let's just run at that side with wood.
Okay. Yeah, we can run.
Come, come.
To nie chodzi o zarabianie na mnie, bo ja nie mam problemu, że ktoś sobie wrzuca shoty ze mną.
Yeah. I'm with you.
Going back up.
We don't need full though, yeah.
Ale one były takie, że było widać, że wiesz, że ktoś to robi totalnie na odjebkę.
Yeah, we're in.
We're good.
Więc uznałem, że lepiej wyjdzie i dla mnie, i dla niego, jak mu powiem, żeby mnie nie
Give me mats now.
I don't have much, bro.
wrzucał.